Ej, chłopaki. Co Eryk? Przedstawiamy się widzom, Szymon? Jasne, Eryk, czemu nie? Mason, Cornel, Henryk, Fabian, Eryk, Marcin, Szymon, Olek, Herb, Trip, Spiderman, Josh. Ej, Spiderman, stary. No co jest, Josh? Będziesz moim BFF Spiderman? Jasne, Josh, czemu nie? Ok, Spiderman. Ok, Josh. Ej, Herb, co jest Trip? Będziesz moim BFF Herb? Jasne, Trip, czemu nie? Ok, Herb. Ok, Trip. Ej, The Clue. Ten, Mason. No co jest, Cornel? Będziesz moim BFF Mason? Jasne, Cornel, czemu nie? Ok, Mason. Ok, Cornel. Ej, chłopaki, a wiecie, że dzisiaj jest nasz dzień? No, czyli jaki Deklu? No jak to, jaki Cornel, ty zapomniałeś? Dzisiaj jest 1 czerwca, czyli wiesz, co to oznacza. Że co? No ty nie wiesz, debil. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, rozumiesz to? Aha, nie wiedziałem nawet. Zapomniałem. No to nic, że zapomniałeś, ale no trudno. Każdy o takich ktoś rzeczach zapomina. Fabian, dobrze mówię? No, dobrze mówisz, stary. Piona. No i to się ma rozumieć, nie? No oczywiście, Henryk, jak żeby inaczej. Ej, Marcin, co jest Eryk? Będziesz moim BFF Marcin? Jasne, Eryk, czemu nie? Ok, Eryk. Ok, Marcin. Ej, Henryk, co jest Fabian? Będziesz moim BFF Henryk? Jasne, Fabian, czemu nie? Ok, Henryk. Ok, Fabian. Ej, Szymon, co jest Olek? Będziesz moim BFF Szymon? Jasne, Olek, czemu nie? Ok, Szymon. Ok, Olek. Chłopaki, a co wasze matki dały na Dzień Dziecka? Oj, nie wiem, Eryk, ciężko tu coś tutaj określić. Moja mama dała mi jakieś cukierki, co w ogóle były jakieś niezdrowe. Twoja matka dała ci niezdrowe cukierki? Co chyba są jakieś jaja, Mason. No nie no, Deklu, mówię ci serio, no. Serio? Twoja matka dała ci niezdrowe cukierki, jak smakowały? No mówiłem ci przed chwilą, że niezdrowe, no do cholery. No jak sama nazwa określiła, że były niezdrowe, rozumiesz to? Wiesz, co znaczy niezdrowe? Czyli są po prostu niedobre i musiałem je wyrzucić do kosza. Pff, ale ty to twoja matka miała pomysł. To chyba jakieś były masakryczne cukierki, mogły cię otruć albo coś. Nie, Eryk, nie o to chodziło. Chodzi o to, że te cukierki były jakieś szkodliwe, jakieś dużo chemii miało, bo co, dużo kalorii. Ej, chłopaki, a idziemy zagrać dzisiaj w Władców Much Battle Arena? Skoro już kupiliśmy tą grę, to musimy w to zagrać, bo jeszcze nie graliśmy. Ale za kogo ty mnie masz? Za jakiegoś kretyna, Fabian, czy co? Nie no, stary, co to opowiada, że ci nie mam za jakiegoś kretyna. Mówię ci tylko, czy idziemy pograć w Władców Much Battle Arena, co żeśmy kupili tą grę w sklepie gamingowym. Rozumiesz, o co mi chodzi, stary, czy nie? No rozumiem, o co ci chodzi. O tą grę, co żeśmy kupili i kosztowały 300 zł. No tak, to właśnie o to chodziło. A. Aha, bo dzisiaj jest Dzień Dziecka i musimy w to zagrać.
No dokładnie. Ej, a co by na to, żebyśmy dzisiaj poszli do mojej starej, czyli do mojej mamy się pogodzić. Ale się już pogodziliście. No właśnie wiem. Ja od teraz ją lubię. Psy, przecież twoja matka była taką idiotką, że w ogóle darła mordę na całą chatę. Henryk, no chyba nie my, że będziesz z taką idiotką żył. No nie, już nie będę, ja już się z moją mamą pogodziłem. No i jak? Powiedzieliście sobie, wzięliście łapy na zgodę, żebyście się nie kłócili już tak więc? No nie wiem, nie wiem, Mason. Moja stara powiedziała, żebym nie przeklinał do niej. Bo jak do niej jakiegoś słowo przeklnę, to powiedziała, że ja od niej dostam w ryj. Co ty gadasz? No mówię serio. Tak mi powiedziała, jak zanim się pogodziliśmy. Nie, no jaka masakra. Serio masz do niej nie przekląć ani razu? No, bo jestem nastolatkiem. No to co mnie to obchodzi, że jesteś nastolatkiem? No kogo to obchodzi, że jesteś nastolatkiem? No Jezu. Gówno jej to obchodzi. No właśnie, stary, to się ma rozumieć, ale no, mogę tylko chociaż mało przeklnąć do niej na przykład. A jak nie ma mojej mamy, to oczywiście mogę do was więcej razy przeklnąć, bo jesteście moimi zajebistymi super kumplami. O, dzięki. Nie ma za co. Ej, Mason, a uważasz, że ta gra nie będzie aż taka zabójcza? No w sumie nie wiem, Cornel, muszę się Henrykowi zapytać, czy w ogóle ta gra w ogóle nie jest ani z zabijaka. Chodzi o to, żebyśmy mogli sobie tak pograć trochę tak, czy w ogóle się nadaje ta gra. Jak się nie nadaje, no to co zrobisz, no? Cornel, przecież ty w ogóle nie wiesz, jak się grę obsługuje. Przecież wiem, Deklu, jak się grę obsługuje. Ach tak? To zobaczymy, jak się obsługuje ta gra. No to się Henrykowi zapytaj, no Jezu, Deklu. Przecież ja za niego się prosić nie będę. No dobra, zapytam się go. Ej, Henryk! No co jest, Mason? A ta gra, co żeśmy kupili, to w ogóle nie jest zabójcza? No w sumie nie wiem, ja patrzyłam na czyjegoś YouTube'a, że może ewentualnie nie jest aż taka zabójcza. Czyli chodzi o to, że w tej grze chodzi o to, żebyśmy mogli sobie przesuwać przeciwników. Co ty gadasz, Deklu? Ja nawet nie wiedziałem o tym. No właśnie wiem. A w ogóle to jak się w to gra, bo ja zapomniałem. No ty nie wiesz, jak się w to gra, przecież kupiliśmy ostatnio grę i musimy w to zagrać. To chyba nie myśl, że będziemy już drugi raz pograć. Znaczy no nie graliśmy już. Ale ewentualnie to drugi raz już nie graliśmy, więc spróbujmy chociaż raz zagrać. Chociaż raz, żeby się poczuć w rytm. Rozumiesz? No rozumiem, o co chodzi, no. Tak poza tym to wiecie, to ta gra jest dla mnie trochę zabójcza, trochę nie. To co z tego, że jest zabójcza? No co zrobicie, że jest zabójcza? No gówno. Nic nie zrobicie i no nara, no taką grę zrobili, dziękuję, do widzenia. Już takiej gry już nie istnieje na świecie, bo Władcy Much, wiesz, to jest stara bajka i w ogóle każde dzieciństwo to miało, każde dzieciństwo. Ja w ogóle oglądałem, jak miałem 11 lat, ale no ewentualnie matka mi zabrała komputer i musiałem grać w jakieś gry. A właśnie, stary, a w ogóle ile masz Koronek na Brawl Stars. Jakiego Brawl Starsa, Deklu? O co ci chodzi? No, chodzi mi o te pucharki. Ile masz? No, ja mam z 20 pucharków. O kurde, to dużo. A wiesz, ja ile mam? Ile? 10 pucharków. No chyba se jaja robisz. Już chyba dawno powinieneś mieć 40 pucharków. No raczej chyba nie. Bo wiesz co? Bo ja zainstalowałem tą grę i po prostu w jeden dzień mi się to wszystkie 10 pucharków mi się zrobiło. Aha, już myślałem, że ty to robisz mnie w konia. Nie, no nie robię cię w konia. Ja ci tylko mówię, a ty co? Nic. Ej, Spider-Man! Co jest, Josh? A ciekawe, czy matka tego Henryka nas wpuści, nie? No ciekawe, ja muszę się go zapytać. No to się go zapytaj, no jest. Na co ty czekasz, na oklaski? No nie. Henryk! No co jest? Spider-Man? A twoja matka może nas puścić, czy nie? Bo ostatnio jak puściła twoją babcię, czy tam kogo tam innego, to w ogóle nie wpuściła. Moją babcię, Deklu, o czym ty gadasz? Przecież to był mój kolega ze szkoły. Mój były. Aha, no ja nawet nie wiedziałem. Ja myślałem, że to twoja babcia. Co ty gadasz, Deklu? Babcia już dawno nie żyje. Co ty gadasz? No mówię serio. Babci Korneli też nie żyje. Aha. Czyli twojej dziewczyny babci nie żyje. O to chodzi. A, no to tak, no to mojej dziewczynie umarła babcia, już chyba z rok umarła, nie wiem, w wakacje umarła ewentualnie. Bo Kornelia wiesz co zrobiła? Co zrobiła? Bo moja dziewczyna ostatnio jakoś się dziwnie zachowuje. Jak? Ale przecież dobrze się zachowuje. Ja widziałem, że jej charakter jest bardzo zajebisty. A, no to tak, no to ale chodzi o to, że rok temu przestraszyła babcię jakimiś ruchami czymś, ale no... No to nie chodzi o to, żeby Kornelia tak się dziwnie zachowywała, no nie? Znaczy, no dobrze się zachowała, ale no rok temu to się w ogóle nie dobrze zachowywała. Bo ja ją poznałem rok temu, a ona to wiesz, ona nie chce się odzywać. No to co cię to obchodzi, Henryk? Przecież każdy tak czasami ma. Jezu, tu jeszcze masz problem do wszystkiego, Boże. Ej, Szymon, co z Olek? A ta gra nam się spodoba, ta Włatcy Móch Battle Arena, czy nie? No, pewnie się spodoba. Stary, a co, mam się nam nie spodobać? A, no chyba raczej tak. No właśnie, no co mówisz, że jak się spodoba, jak nie? A, no to w sumie racja, no to musimy w to pograć, jak tam w ogóle ta gra się spodoba. Jak nie, to ja naprawdę wezmę młot i skoczę przez okno. Naprawdę, naprawdę, bo ja nerwicy dostanę zaraz. Aha, okej. Ja już myślałem, że ty dostaniesz zawału albo czegoś, ale no okej, niech ci będzie. A w ogóle to chciałam się o coś zapytać, takie wiesz, pytanie. No, co jest, Szymon? A w ogóle to...
A w ogóle to kupiłeś ostatnio jakąś grę na telefonie. Znaczy, no nie na telefonie, tylko zainstalowałem, że masz Brawl Starsa. Ja nawet nie zauważyłem, że masz Brawl Stars. Nawet nie zwróciłem uwagi. <laughs> Nie zwróciłem uwagi, że masz Brawl Stars. Jakiego Brawl Starsa, stary, o co ci chodzi? No, Henryk też mówił, że ma też Brawl Starsa, że ma 10 pucharków. No to się zapytaj, jak nie wiesz. Aha, no właśnie słyszałem, że ma 10 pucharków. No to się zapytaj, jak ma 10, czy będzie to prawda, czy nie. Czy będziesz robić go w konia? No chyba raczej nie. Henryk! No co jest, Szymon? Ile masz pucharków na Brawl Starsie? No, z 10 tak około. Deklu, z około 10, przecież mówiłeś przed chwilą, że 10, a teraz co? Około 10 masz? Ja nawet nie wiedziałem. Ty chyba robisz ze mnie jakiegoś debila, Henryk. Nie no, Szymon! Ja na tak z około 10, czy mi w ogóle 20 pucharków do mnie dojdzie. O kurde, ale dużo! Jezu Chryste, opanujcie się, ludzie. Wy jesteście jacyś naprawdę, nie wiem. Jacyś uwzięci na tego Brawl Starsa. Ja naprawdę nie grałem w Brawl Starsa, ale doszło mi ewentualnie z 5 pucharków. 5 pucharków? Ale ja naprawdę? A ty z czego się śmiejesz? To chodzi o to, że mam mało pucharków, czy co? Powinieneś już chyba mieć na koncie 30 pucharków. Nie no, Deklu, co ty wiesz? Ja mam 5 pucharków. A dlaczego 5, a nie 10? Jak ja też mam 10? Deklu, bo ja zainstalowałem tą grę to samo co ty i 5 pucharków mi doszło, rozumiesz to? Aha, no tak, nie wiedziałem. No to z czego ci się śmiać? No Jezu. Jak ktoś ma mało pucharków, no to co cię to obchodzi, no? Jezu. Henryk, opanuj się z tym śmiechem, bo naprawdę ja cię zabiję. No dobra, dobra, już nie będę się z ciebie śmiał, że masz mało pucharków, przepraszam. Nie, no to nie musisz mnie przepraszać, ale chodzi o to, żebyś się nie naśmiewał, że mam mało pucharków, nie? Bo nie mam fałdolców. A, ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców. Znasz ten trend? Jasne, że znam, ale to w ogóle to chyba jest, wiesz, taki trend dla jakichś debili. A tak poza tym to chodźmy do domu Henryka i zobaczmy, co tam się u niego sprawdza. No dobra, no to chodźcie do mojej chaty. Zanim pogramy. I jeszcze muszę załatwić tą grę, cośmy kupili. No to ją załatw, Deklu! Na co ty czekasz? A czekajcie, moja matka idzie z jakimś prezentem. Henryku, kochani. O, cześć mamo, co tam u ciebie? A u mnie dobrze, mam dla ciebie niespodziankę. Jaką niespodziankę? Z jakiej to okazji? Z twojego dzisiejszego dnia i koledzy tak samo. Twoi koledzy. Mam tutaj dla ciebie Kinder Bueno. Jezu, stary, ty dostałeś Kinder Bueno od mamy, a ja w ogóle nic nie dostałem na Dzień Dziecka. Naprawdę? Przecież Dzień Dziecka już powinien chyba Wiesz, że Dzień Dziecka jest raz w roku, 1 czerwca tylko. Właśnie wiem. A no zapomniałem o tym dniu! Pani mamo, pani, proszę pani, pani Dorota, czy pani też da mi jakiś prezent? Nie, niestety nie mam żadnych słodyczy w domu, ale możecie z lodówki wziąć u mojego męża. Aha, to pani w ogóle ma męża? No tak, przecież pani mąż już chyba dawno nie żyje. Aha, nawet nie wiedziałam, dobra. Sorry, to od mojego syna dostałem. Ale o co ci chodzi, mamo? Od jakiego? Ale jaką lodówkę? O czym ty gadasz? No, synu, przecież jesteś dorosły, jesteś 14-letni. Powinieneś sam robić, sam wyciągnąć z lodówki jakąś słodycz i powinieneś to zjeść w 3 sekundy. To chyba nie myśl, że będziesz jadł to przez cały dzień, że zmarnujesz i potem nie będziesz tego ruszył. No wiem, mamo, ale wiesz, że słodycze są takie, wiesz, niezdrowe, takie. Ale wiesz, to w sumie są zajebiste, ale no. No, fajne, przepraszam. Ale w ogóle to są fajne słodycze i w ogóle to są takie dobre, takie, wiesz. Czekolada jest dobra i w ogóle. Ale przed chwilą powiedziałeś, że jest zajebista i masz nie przeklinać, rozumiesz? Tak, mamo, przepraszam. Nie musisz mnie co 5 sekund upominać. Właśnie wiem. No i mów dalej, że wiesz, że słodycze są to takie niezdrowe, ale ogólnie są takie fajne, no o, wiesz, o co mi chodzi, nie? Już myślałam, że chciałeś znowu powiedzieć zajebiste przed chwilą. Nie, mamo, opanuj się, ja powiedziałem zajefajne. Aha, nawet nie słyszałam. No i wiesz, słodycze są takie dobre i w ogóle, ale są niezdrowe. Takie, wiesz, czekolada jest dobra i ogólnie wszystko jest dobre. Aha, okej, to ja idę do domu. I taka koniec historii. A, dobra, to ja idę do domu. Jak chcę cię widzieć z tą grą? Z jaką grą, o co ci chodzi? No z tą grą, co kupiłeś z kolegami w sklepie gamingowym. A, chodzi ci o tych Władców Much, Battle Arena. Chcesz popatrzeć, jak gram z kolegami? Tak. No to ja muszę załatwić najpierw krążek. Jaki krążek? A taki, wiesz, taki, co się wkłada na płytę, że wkładasz sobie na komputer, masz ten krążek i ewentualnie możesz sobie włożyć do tego krążka płytę i już masz od razu na kompie i nara, no dziękuję, do widzenia. Nie ma lekko. No dokładnie, stary, dokładnie. Ej, Marcin, a w ogóle ta gra będzie jakaś zabójcza? Nie, nie będzie zabójcza, stary. Aha, już myślałem, że będzie zabójcza. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem. Nie no, nie musiałeś wiedzieć. Ale chodzi o to, żebyś wiedział, o co chodzi, nie? Że ta gra jest taka, wiesz, taka oparta na serialu Władców Much. Oparta na serialu? What the fuck? Co ty z jakiejś głupoty gadasz? No mówię serio. Ja patrzyłem na czyjegoś YouTube'a i rzeczywiście jest oparta na serialu Władców Much. Ej, dobra, Marcin, idź za tą grę, bo ja nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądać. No dobra, ja idę.
I pani Doroto, niech pani idzie do domu i niech pani sprawdzi, czy wszystko u pani domu w porządku. Dobrze, Marcin, już się robi. Ja myślałem, że pani Dorocie zrobiłeś w konia, Marcin. Nie, nie zrobiłem w konia, stary, co ty gadasz? Aha, dobra. Ej, Herb, co jest trip? A ostatnio moja dziewczyna Edyta kupiła sobie jakąś torebkę z Decathlonu. Jaką torebkę? Przecież w ogóle z Decathlonu nie ma torebek. A, no to jest kropa, przepraszam, ja w ogóle zapomniałem o tym kropie, co ostatnio go zbudowałem. Ale Deklu, przecież krop jest w Gnieźnie. A, w Gnieźnie, nawet nie wiedziałem. A w ogóle to w te wakacje pojedziemy do jakiegoś hotelu, jakiegoś najnowocześniejszego? Ale o jakim hotelu wy gadacie? A, w Wągrowcu tam w okolicach. Aha, okej. A w ogóle to ten. Chciałem się o coś zapytać. No, co jest trip? A Fiona ten? Jak się czuje Fiona, dobrze? Fiona czuje się ogólnie fajnie, fajnie się z nią spędza czas i w ogóle, ale jej dawno nie widziałem. Ej, ale były takie jaja, że jak widziałyśmy Sabinę i Nadię w sklepie gamingowym, wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> No, to jest sobie racja, no. No widzieliśmy Nadię i Sabinę i dziewczynę tego Spidermana i John. Ale o co wam chodzi, chłopaki? No bo widzieliśmy wasze dziewczyny w sklepie gamingowym. Wiecie, o co chodzi. Mogliście do nich zagadać albo coś. Wtedy będzie niezłe jaja. Wtedy będą niezłe jaja. Jakie niezłe jaja? O co ci chodzi, Trip? No, że jak zagadasz sobie ze swoją dziewczyną... Jaką ty masz dziewczynę? Nadię. No to z Nadią sobie pogadasz i może pójdziecie na randkę. No właśnie! Ty chyba nie rób mnie w dekiel, Trip. To chyba nie myśl, że będę z Nadią szedł na randkę. Przecież to jest moja, ten. Moja dziewczyna, ale w ogóle nie jestem 25-letni, tylko 14-letni. Ja chcę już być taki, jaki jestem. I w ogóle chcę być już zawsze taki dorosły, bo nie wiem, ja nienawidzę być 25-latkiem, jakimś pijanym, jakimś trzeźwym. No i w ogóle ten... Nie chcę z nią iść na randkę, tylko po prostu chcę sobie z nią spędzić miłosny czas. Wiesz, o co chodzi? O, wiem, o co ci chodzi. A ty, Josh, jak się miewa Sabina? A w sumie dobrze. A co? Nic, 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 nic. Myślałam, że twoja dziewczyna jest jakaś, nie wiem, jakaś taka trochę dziwna. Nie obrażaj mojej dziewczyny, Dek. Przecież ona jest zajebista, rozumiesz? To ja ją kocham. Ja ją bardzo będę jej kochał. Ty ją kochasz? Ja nie wierzę. No serio ją kocham, Deklu, a co ty zapomniałeś? No zapomniałem. Nie obrażaj mojej dziewczyny!
Ty, debilu. Bo jak będziesz obrażał moją dziewczynę, to naprawdę ja ci nie będę lubił twojej dziewczyny. Nadi, wiesz, o co chodzi. A, no przepraszam. Nie, no ty nie musisz mnie przepraszać, tylko ci mówię, jak jest, no Jezu, Spider-Man. Weź się ogarnij. No dobra, dobra, będę się ogarniał. No i gdzie ten Marcin? Przecież powinien już niedawno być z tą zasraną grą. O, wreszcie idzie. Ten najjaśniejszy pan. Co cię tak w ogóle długo nie było, Deklu? Zagubiłeś się i pogadałeś z matką czy z kimś tam? Nie, bo w ogóle nie mogłem znaleźć tej gry. A gdzie była? Nie wiem. Była w domu Henryka. W moim domu? Ale o czym ty gadasz, Marcin? Przecież ta gra powinna chyba być w domu Eryka. Co ty pieprzysz, Henryk? No mówię ci serio. No to kto ma rację? No chyba ja. Nieprawda, lamusie, za kogo ty mnie masz? A za kogo innego? Chłopaki, przestańcie się kłócić, bo naprawdę jesteście jacyś, nie wiem, jacyś awanturowani czy co. No właśnie, bo wy się kłócicie non-stopem, a wy co? No właśnie. Dobra, nie traćmy czasu, tylko chodźmy pograć w tą grę, bo naprawdę mi... Nie wiem, co zrobię. Uszy mi pękną zaraz. Chodźcie do mojego domu. No dobra, stary, już idziemy. Ej, dobra, chodź Mason, musimy iść do domu Henryka. No spoko, Kornel. Chłopaki, chodźcie, idziemy do domu Henryka zobaczyć, jak tam się jego dom miewa. Chodź, Josh, idziesz? Idę, idę, Spider-Man. O Jezus, jestem w domu mojego syna i mojej córki. Henryka i Aurory. Ale w sumie Aurory nie ma, bo gdzieś poszła. Dzień dobry, to znowu my. O, nareszcie z tą grą jesteś. Jak dobrze, że was widzę. No. Ej, w ogóle chciałam się zapytać o coś, Marcin. No co? A w ogóle jedna osoba będzie grała, czy kto? No ja właśnie nie wiem. Musimy się zastanowić najpierw. Eryk. No spoko, Marcin, jak chcesz. Ale o co chodzi? Nie, nic, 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 ja tego Marcina zapytałem, czy jedna osoba może grać, czy nie. Mamo, a co to za jakiś zeszyt tam leży na łóżku? A sam się dowiesz. Ty jesteś 14-letni, to powinieneś takie do siódmej klasy kupić takie rzeczy. Co ty gadasz, mamo? Przecież ja powinienem być w piątej klasie już. W piątej klasie? Przecież jesteś 14-letni. Powinieneś być już w siódmej. W siódmej klasie? No chyba ze mnie jakiegoś debila robi. Nie, mówię ci serio. Ale nie! U nas to się robi tak, że jak jest ktoś 14-letni albo tam 15-letni, jak moja Kornelia, to ten, czyli moja dziewczyna, to ten, to się chodzi do piątej klasy. Nie, no ty chyba jesteś jakimś, nie wiem, jakimś niewychowanym bachorem. Co ty gadasz, mamo? No mówię ci serio, bo ty gadasz co innego, a ja co innego, no rozumiesz to czy nie? No rozumiem, mam. Trzymaj tego.
Przesuń się, Marcin. Ja sobie zjem później tego batona i ten. Możesz schować go do lodówki. A ty go nie chcesz teraz go zjeść? Nie, mamo, ja wiesz, ja tak trochę nie lubię słodyczy. Tak ogólnie mi ślinka cieknie, to może schowasz do lodówki. No dobra, nie, synek, niech ci będzie. A w ogóle mam drugą niespodziankę dla ciebie. No wiem, jaką masz zeszyt z maślaną. Tak, dokładnie. Zobacz, jaki zajebiaszczy. Ma w ogóle, nie wiem, z 60 kartek, albo tam z ileś, nie wiem, nawet mało. Ponad 60. O Jezu, stary, jaki zajebiaszczy zeszyt. O, dziękuję bardzo. Każdy może go sobie skorzystać z mojego zeszyciku. Znaczy, no, z naszej youtuberki Joanny LPSTV. Znaczy, no każdy może sobie go brać. To jest w ogóle pojedynczy zeszyt, więc nie ma o czym się tutaj chwalać. To ten. Patrzcie, jaki ładny maślana z Władców Much, jaki piękny. Całujący kartę. Fuj, obleśny. Co jest z tym obleśnego, Fabian? Co jest w tym obleśnego? No, że ten maślana całuje kartę. To ci w tym przeszkadza, Deklu? Przecież on jest zajebiaszczy, rozumiesz to? On jest zajebisty, rozumiesz? No wiem, ale no chodzi o to, że nie lubię, jak całuję tą kartę. Deklu, bo ten zeszyt składa się z 60 kartek i na okładce musi tak wyglądać, rozumiesz? Tak, rozumiem. Dobra, chłopaki, nie marnujmy czasu, chodźmy odpalać tą grę. Dobra, ja sobie zanotuję, że jaki mam zajebisty zeszyt. A co ty tam notujesz? A nic specjalnego, Fabian. A co, interesujesz się czymś? Ja się niczym nie interesuję. No właśnie. To się nie interesuj. Ale on się pyta, co ty tam notujesz, Hen? Aha. No to ja notuję, jaki mam zajebisty zeszyt. Dziękuję bardzo, Jezu. Jaki piękny zeszyt, zawsze o niego marzyłem. Ja chciałem też go dostać na urodziny, ale dobra, na Dzień Dziecka może być. Dobra, chłopaki, chodźmy, odpalmy tą grę. I niech matka twoja zobaczy, jak my gramy w tą grę. No spoko. Chodźmy ją odpalić. Dobra, chodźmy grać. O Jezus. Dobra, idę do kompa i pogramy. Niektórzy mogą na łóżku i mogą sobie tutaj spoglądać z daleka, ale okej, niech im będzie. Chodźcie pograć i w ogóle. Później jak skończę grać, to wy pójdziecie na chatę. No spoko, stary. Ej, a zrobicie matce miejsce? O, tutaj matka może siedzieć. O, proszę bardzo. Dobra, odpalmy tą grę, bo naprawdę ja chyba nie wiem, co zrobię. To... Ej, ale to fajnie zajebiście z tyłu zrobili. Ty, no faktycznie. W ogóle można wyciągnąć jakąś płytę tą.
O, dobra. Dobra, Henryk, wkładam tą grę i nie masz co ty tam upominać jakieś tam rzeczy. Tylko ten, wkładam grę. Nareszcie możemy grać, jej! Dobra, odpalimy to w końcu. Tylko tak na szybko, bo wiecie, bo ja nie mam czasu też. I wiecie, o co chodzi, nie? No właśnie wiem. To po cholerę żeśmy czas marnowali. No dokładnie, żebyś wiedział, Olek, to zawsze musimy stać pod jakimś zasranym rynkiem, co w ogóle ten. Nie wiem, po co my tutaj jesteśmy. No to gramy, chłopaki, no. Oj, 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 coś mi się wydaje, że będzie jakoś, nie wiem, i pewnie będą te zasrane ludki, czy coś takiego. Ja muszę to odpalić jakoś, o. No i to mam wybrać, dzień pierwszy. Aha, czyli mam tutaj tak to zrobić? No dokładnie tak, stary, rób co w twojej mocy. No właśnie. Aha. Aha! To się tak robiło, ja nawet nie wiedziałam, jak to się w to w ogóle gra. Aha, dobra, spoko, dziękuję, dziękuję. Co to, jakieś czołgi czy coś tutaj są? A w ogóle te RR robią te ci wojownicy czy coś takiego. Dobra, dzień drugi. Odpalamy. Dawaj, koleś, dawaj, wierzymy w ciebie. Dawaj, dawaj. Jezu, jakie te okrzyki mnie denerwują. A tobie, Mason? Mnie tak samo. Dobra, no to chłopacy, ja sobie spokojnie gram, spokojnie sobie gram. Robię te R ciągle, nie wiem czemu. Może to chodzi o to, żebyśmy... Może chodzi o to, że jak przesyłam te ludki czy coś. No i gówno z tym, lecimy dalej. No dokładnie. Gówno z tą reklamą do cholery. Dobra, gramy. Jeśli się spodobał ci, to zostawcie łapkę w górę i lajka i subika. Na razie.